Czy pamiętasz, jak wielka jest miłość Boga do ciebie? Psalm sto trzeci przypomina: Błogosław, duszo moja, Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Życie pędzi, problemy przychodzą i odchodzą, a my często zapominamy, ile dobra już otrzymaliśmy. Ale Bóg jest wierny. On codziennie obdarza cię łaską, siłą i miłością, nawet wtedy, gdy tego nie dostrzegasz. Dalej psalm mówi: On odpuszcza wszystkie twoje winy. On leczy wszystkie twe choroby. On ratuje od zguby twoje życie. To jest prawdziwa nadzieja. Niezależnie od tego, co było wczoraj. Dziś możesz doświadczyć Bożej miłości i przebaczenia. On nie tylko ci wybacza, On cię podnosi, uzdrawia i prowadzi dalej. Nie bój się przyszłości. Nie pozwól, by przeszłość cię zatrzymała. Bóg jest z tobą. Jego miłość trwa na wieki i nigdy cię nie opuści. Podziękuj Mu dziś za wszystko, co dla ciebie robi, a zobaczysz, jak twoje serce napełni się pokojem i radością. Amen.